Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku postanowiłem, że podejmę się niemożliwego challenge'u w grze Grow a Garden na Robloxie. Ten challenge właśnie będzie polegał na tym, że za każdą łapkę w górę pod tym odcinkiem posadzę 10 marchewek więcej, więc jak zostawicie 1000 łapek w górę, to posadzę aż 10 tysięcy marchewek w swoim ogrodzie w Grow a Garden. Także zostaw widzu subika, bo aż 97% ogląda moje filmiki bez subskrypcji. Przechodząc do mojego ogrodu, patrzcie, tak wygląda mój ogród. W ogóle jakby jest noc teraz. Patrzcie, arbuzy wyrosły, dynia, kukurydza, jajka zaraz odbierzemy, kokosy, i jabłko, truskawka. I właśnie patrzcie, posadziłem dragon fruita i właśnie sprawdzimy, ile on kosztuje. Zbierzmy wszystkie dragon fruity. Dobra. Pójdźmy do sprzedaży. Steven. Weźmy na przykład tego dragon fruita i ile on kosztuje. 5000. Dobra, więc sprzedajmy wszystko. I razem 38 tysięcy. Sprawdźmy jeszcze sklep. Czy jest coś dobrego? Mamy arbuz, dynia, dużo bambusu. Kupmy aż 18 sztuk nasion. I oprócz tego nic. Resetuje się sklep za 3 minuty. Wrócimy w tym czasie sobie do naszego ogrodu. A jeszcze zmienimy sobie czułość myszki, bo jest jakaś taka zbyt duża. Dobra, tak o. No, od razu lepiej. Dobra, sprawdzamy jajka, które no jakby przygotowywały się. Dobra, cyk. I co dostaniemy z pierwszego? Pieska dostaliśmy. Fajnie, dobra. Postawmy go. A, dobra. Czyli mogę jakby tylko 3 pety mieć jakby wyekwipowane. Golden Lab. Co by tu zamienić? Weźmy na przykład wszystkie nasze pety, wyekwipujmy i posadźmy tego. Kolejne jajko. I te od razu. Co z tego dostaniemy? Pieska. A z tego króliczka. Dobra. Postać. Dobra, postać. I postać. Dobra, mam maks petów.
Tylko 3 mogę. A tu mogę jeszcze. Dobra, tu mogę jeszcze posadzić. Dobra. Czy mam jeszcze jakieś pieski? Wszystko. Dobra, mam bunny, dog. Tutaj wrzuć. Tu wyrzuć. Wyrzuć i wrzućmy jeszcze króliczka. Królik i chyba muszę przerzucić na trzecią i tutaj cyk, cyk i cyk. Wróćmy do sklepu i kupmy marchewek. Tak o po prostu, bo czemu by nie. Tutaj. Dobra, tu posadźmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, 8. Dragon fruit jeszcze nie wyrósł, ale zbierzmy sobie kukurydzę. Resetuje się sklep za 37 sekund. Jeszcze przyjdziemy do Stevena i sprzedamy kukurydzę. Dobra, więc czekamy. Dobra, widzowie, zaraz się resetuje sklep. Już będę tutaj stać 3 sekundy. Będę od tego momentu kręcił. Dobra, zresetował się. I co dostaliśmy? No w ogóle prawie już nic nie dostaliśmy. Dobra, ale kupmy więcej marchewki. Wróćmy do ogrodu. Czy wyrósł dragon fruit? Nie, nie wyrósł. Marchewka. Posadź, posadź. Nie, czemu ja ją zebrałem? Ja ją nie chciałem zbierać. Posadź, posadź, posadź. Ziomek je moje marchewki. Chodź tu. Dobra, dam ci. Nakarm, nakarm, nakarm. Nakarm. No ziomek, daj ci nakarmić. Dobra. Dałem mu marchewkę. Posadź, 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 posadź. I tu. Zrobimy taki ładny ogródeczek marchewek. I jeszcze trzymamy. Dobra, tutaj. Wyrósł? Nie, nie wyrósł jeszcze. Ale kukurydza wyrosła. Więc zbierzemy sobie... Wiecie co? Chyba zdejmę jakby mojego królika, żeby on nie jadł moje marchewki. Dobra. Dzięki za carrot seed.
Dobra, co ty chcesz? Był pokazany wykrzyknik na nim. Dobra, nie wiem. Kupić, co możemy kupić? Nic nie możemy kupić. Dobra. Sprzedaż. Dobra, nic nie mamy do sprzedaży. Jeszcze nie, mamy do sprzedaży dużo kukurydzy. Więc pójdźmy jeszcze tam sobie na sam koniec. Dobra, jesteśmy w Gear Shop i możemy kupić sobie trzy konewki. Mamy jakiś trading ticket. Allows trading with older players. No, nie wiem, po co mi to. I oprócz tego mamy tutaj rzeczy, ale no mnie nie stać po prostu. Pet X, Egg Shop. Droższych nie ma, więc kupmy sobie po prostu trzy słabe jajka. A możemy sprzedać peta. Dobra, sprawdźmy na przykład psa. Albo nie, mamy królika, który ma 46 lat. I ile on kosztuje? 39 tysięcy, więc po prostu go sobie sprzedamy. Albo nie, czekaj. Pet Mutations. Dobra, confirm. A, dobra, level 50 plus pet, dobra. Więc po prostu sprzedajemy. I gdzieś tutaj był taki shop. Cosmetics Crafting. Dobra. Tutaj. Tutaj właśnie kupowałem ten, jakby tą latarnię. I co możemy kupić? Rake, Water Trough. Dobra, przetestujmy ten Water Trough. Wróćmy do ogrodu. Weźmy, gdzie go mamy? Tutaj.
Postawmy go sobie tutaj. I co on robi? Nie wiem, chyba tak po prostu, żeby ładnie było. Pick up, feed, feed. Dobra. Za 13-12 sekund już będą pety. Czy smoczy fruit wyrósł? No jeszcze nie. Dobra. Więc weźmy sobie kukurydzę, sprzedamy, która wyrosła. Zresetował się sklep, więc wchodzimy od razu. I czy jest coś? No w ogóle nic nie widzę, ale dużo marchewek jest do kupienia. I oprócz tego no nic nie ma po prostu. Dobra. Więc weźmy do Stevena i sprzedajmy inventory. Sprzedaj inventory. Dobra, chyba już jajka są gotowe, więc otwórzmy jedno, otwórzmy drugie i otwórzmy trzecie. Dobra, mamy bunny, drugi bunny i trzeci bunny. Schowajmy je wszystkie do plecaka. Cyk, cyk, cyk. Dobra. I postawmy kolejne trzy jajka. I posadzimy zaraz cyk, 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 cyk. Marcheweczkę. Ładny ogródeczek. Ładnie będzie rosła marcheweczka w ogródku. Jeszcze tu posadźmy, tu, tu, tu. Jeszcze mamy trzy. Dobra. Ładny już mamy ogródek, marchewka, dużo marchewki jest. Dragon fruit. Jeszcze nie wyrósł. Więc czekamy, aż wyrośnie dragon fruit. Kokosy jeszcze małe. Blueberry można by było pozbierać. Pomidory. Dużo jakby mam posadzonych i pomidorów, cały ogródek, i truskawki, i jagody. Dobra, sprzedajmy. Steven, sprzedaj mój inventory. 2000. Dobra. Czekamy na kolejne zresetowanie sklepu. Dobra, widzowie, zaraz się resetuje sklep. Zebrałem też dużo rzeczy. Patrzcie ogólnie, co nam wyrosło. Ogromny kokos w Grow a Garden. Dobra. Więc go zbierzemy. Weźmy od pierwszej osoby. I zbierzmy. Ogromny kokos. I gdzie on był?
Coconut. Tu jest duży kokos. Ogromny. Dobra. Za ile się sklep resetuje? Za 35 sekund, więc sprzedajmy ten ogromny kokos. Sprzedajmy cały ekwipunek. I 15 tysięcy dostaliśmy. Miałem jeszcze... Co ja tu miałem? Dobra, nie wiem. Nic. A, bo mam wpisane literkę C. Dobra, usuńmy. Mamy bamboo seed, blueberry, tomato seed, strawberry seed. I tyle. Dobra, wchodzimy do sklepu. Czy jest coś? Daffodil. Kwiatuszki, bambus. Kupujemy od razu. I oprócz tego nic nie ma. Jeszcze chciałbym wziąć marchewki. Kupujemy całą marchewkę w sklepie. Kupiliśmy. Wracamy do sklepu. Dobra, po kolei. Tomato. Tutaj mamy mało. Jeszcze się przydadzą pomidorki. Dobra, nakarm, bo nie chciałem zebrać. Chodź, nakarm. Nakarmić cię pomidorką, ziomek. Dobra. Truskawka. Jeszcze tutaj wmieścimy kilka truskaweczek. Daffodil seed. Dobra. Tutaj posadźmy. Mamy carrot seed. Bamboo seed. Bambus. Posadźmy tutaj. Posadź. Posadź. Jeszcze mamy 6. Więc od tej strony sobie posadzimy. Posadź, posadź, posadź. Chciałbym sprawdzić jedną rzecz. Dobra, czy jak mam bambus w ręku, to czy mogę nakarmić? Mogę nakarmić. Bambusem mogę nakarmić normalnie. Ło, ale mu dało to jakby, no. No. Że nie jest głodny teraz. Mega, mega dużo mu to dało. Na długo mu to starczy. Dobra. Nie wyrosło jeszcze? Jeszcze chciałbym marchewka. Marchewka. Mamy jeszcze tutaj dużo do miejsca, do posadzenia. Posadź, posadź, posadź. Przypominam widzowie, że za każdą łapkę w górę pod tym odcinkiem, tak, za każdą łapkę w górę 10 marchewek posadzę w kolejnym odcinku, więc jakby zapraszam do lajkowania i też subujcie kanał. Bardzo mi to pomoże, bo duży procent ogląda bez subskrypcji. Jeszcze mam 10, ale już nie mam gdzie jakby sadzić.
Potem jakby wypuścimy króliczka, żeby to wszystko jakby jadł. Tutaj u nas ładnie. Dobra, chciałbym sadzić, a nie zbierać. Jeszcze tutaj posadzimy, tu, tu, tutaj, tutaj i ostatni tu. Dobra, widzowie, patrzcie, jaki ładny ogródek. Tutaj mamy wszystko równomiernie posadzone. Jajka za 3 minuty. Watermelon, wszystko ładnie. Ładny ogródeczek z marchewek. Dobra. Wróćmy jeszcze do Stevena i sprzedajmy wszystko. Sprzedajmy cały ekwipunek. 6000. A, jeszcze mam blueberry seed. Więc posadzimy. Jakiś ziomek przyszedł. Dasz mi lajka? Ziomek, ziomek, daj mi lajka. Dobra, poszedł. I nie dał mi lajka, dobra. Chciałbym to gdzieś tutaj umieścić, gdzieś tutaj. Typu tutaj, dobra. Wmieściłem. Taki oto mamy ładny ogródeczek z marchewek. Czy to jest złota marchewka? Tak, złota marchewka. Dobra, ustawmy się jakoś tak ładnie. Tak o, na przykład, dobra. Schowajmy łopatę. Tak oto wygląda. Ustawienia. Dobra. Okej, patrzcie, tak to wygląda. Taki mamy ogródek. Widzowie, w kolejnym odcinku zagramy. Dragon Fruit nie wyrósł, więc Dragon Fruit to jest moja najdroższa rzecz, jaką mam w ogródku. Przypominam o subiku, łapce w górę.